Siemano, siemano, jest czternasta rano. E, wróciłem właśnie z mieszalni lakierów. Kupiłem sobie materiały potrzebne do lakierowania Insignii, także jedziemy zaraz do garażu, e, przygotować Insignię oraz je polakierować. Niestety w marcu mamy taką pogodę, że raz mogę śmigać w czapce z daszkiem, e, raz w zimowej przez chore zatoki, no ale mniejsza z tym. No i co, zaraz widzimy się w garażu. E, w pierwszej kolejności trzeba zmatowić Insignię, e, podszpachlować wszystkie nierówności, zapodkładować, później baza i bezbarwny. Także widzimy się już w garażu. Dotarliśmy do garażu. E, pokażę, co sobie kupiłem. Tak, dwie włókninki, szara, czerwona, e, komplet szpachelek, lakier bezbarwny, taśmy, sitka, wiadomo, e, kubeczki do mieszania lakierów, wkłady do e, maski, papiery różnej gradacji osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, dwieście czterdzieści, e, nitro. Tu mam jakiś podkładzik epoksydowy w sprayu, e, rozcieńczalnik do bazy, szpachla aluminiowa, e, benzynka ekstrakcyjna, wiadomo. No i e, kolorek na felgi. Jest to ten sam kolor, e, którego użyłem do lakierowania stylingów, które aktualnie jeżdżą w Touringu. Bardzo fajny odcień. No cóż, e, bierzemy się do roboty. Przeszlifowałem sobie e, szlifierką to, co miałem dokończyć na feldze. E, przetrę sobie to papierkiem, odtłuścimy, zaciągnę tutaj delikatnie na paluszek szpachlą, żeby te wszystkie e, nierówności wyrównać. Matujemy całą felgę, dajemy epoksyd, szpachlę i lakierujemy. Po szlifierce przeleciałem e, spawy, znaczy to, co zeszlifowane zostało papierkiem osiemdziesiąt. E, to wszystko poprawię sobie sto dwadzieścia, później dwieście czterdzieści, przy, przypruszymy to podkładem. E, pójdzie na to szpachlóweczka, szpachlóweczkę dotrzemy i lecimy dalej. Wszystko już mamy zmatowione, e, zaraz sobie to przetrę z kurzu, e, odtłuszczę, przypruszę tą część e, podkładem w sprayu epoksydowym, żeby zrobić taką warstwę zabezpieczającą e, gołą blachę od szpachli. E, później to podszpachlujemy delikatnie, żeby te po prostu nierówności, nierówności wyrównać. E, dotrze się całą szpachlę, a na koniec chyba po prostu każdą felgę e, trysnę epoksydowym, ale z pistoletu, żeby tutaj nic się nie działo. Ewentualnie po prostu epoksydem w sprayu zobaczymy. To jest sporo oszczędność czasu, także zaraz podejmiemy jakieś decyzje.
Dobra, lecimy epoksydem w sprayu. Dobrze jest go sobie e, zagrzać opalarką albo jakimś grzejnikiem. Wtedy przy rozpylaniu ładnie się to wszystko aplikuje. Damy jeszcze jedną cieniutką warstwę dla pewności. Wszystkie felgi e, podszpachlowane, wyrównane wszystko szpachlą, trzeba to dotrzeć. Biorę się zaraz do docierania i lecimy z epoksydem i prawdopodobnie dzisiaj od razu kolor zrobię. Najpierw lecę papierem osiemdziesiąt, e, potem zmniejszę sobie gradację, tak żeby było e, na końcu zrobione papierkiem dwieście czterdzieści pod podkład i żeby nie było rys. Felgi mamy e, przygotowane i otłuszczone. Zrobiłem sobie takie pseudo stoły do lakierowania, na czas lakierowania po prostu, bo jest trochę ciasno w garażu. Po tym jak wjechało E trzydzieści cztery, ale już jesteśmy na dobrym etapie. Mieszam epoksyd, lecimy e, z epoksydem.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
Dwie warstwy epoksydu mamy już na felgach. Poczekam, aż troszeczkę podeschnie epoksyd i lecimy mokro na mokro. Tutaj już czeka baza. Eee, nie są to jakieś koła za dziesięć tysięcy złotych, więc nie ma sensu modlić się zbyt długo nad nimi. Są to koła do e, bokolotu, driftowozu <laughs> amatorskiego, więc pewnie i tak ucierpią, więc e, skracamy sobie czas. Poza tym epoksyd jest otwarty chemicznie na inne e, warstwy do dwunastu godzin. Także nie ma co tutaj kombinować. Spora oszczędność czasu.
A few moments later.
Dobra, będzie ok. Podeschło sobie nagrzewniczka. Trochę zmieniła temperaturę w garażu. Lecimy z bazą, nie ma co się tu pieścić z tym. Stawiam statyw, lejemy bazę i ogień. Oczywiście bazę będę nakładał moim ulubionym pistolecikiem. Jest po prostu poręczny. Chyba.
Sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
Nie wiem, czy to będzie widać, ale kolorek jest po prostu mistrzostwo świata.
Sound right, boy. Sound. Sound.
It sound right, boy.
Sound right, boy. Sound. Sound.
It sound right, boy.
No i tak felaszki prezentują się w dwóch warstwach e, bazy. Zaraz wpadnie jeszcze bezbarwny. Jaram się efektem. Wygląda jak taki efekt chromu. Na pewno w ruchu będą ciekawiej wyglądać niż czarne. Tak jak mówiłem, nie pieściłem się z tymi kołami. Są gdzieś tam jakieś takie pierdutki małe, jakieś paproszki, ale to naprawdę do tego celu, jakiego będzie uży- używany samochód, naprawdę to w ogóle nie ma znaczenia w tej chwili. Także nie ma co się nad tym modlić za bardzo. I tak to wygląda. Myślę, że e, srebro to był najlepszy możliwy wybór. Czarne po prostu by zginęły, a to nie o to chodzi w tym wzorze. Czarne, <laughs> na czarno lakieruje się felgi, które są po prostu paskudne, żeby je po prostu ukryć na aucie, tak? A Insignia jest na tyle ładnym kołem, że warto było je pokazać.
No i tak to wygląda po nałożeniu lakieru bezbarwnego. Mega efekt. Lakierowanie za nami. Jak tak patrzę na te koła w kolorze, to normalnie <laughs> dryga łodyga. <laughs> Proszę mi wybaczyć, ale e, lakierowanie dało się we znaki. Trochę mi się język rozplątał, ale to nic. E, co chciałem dodać? Jeśli ktoś na żywo zobaczy jakieś mankamenty i będzie chciał się przyczepić, że nie są jakoś dopracowane te koła, e, proszę mi nad tym głowy nie zawracać, ponieważ e, no jakoś się nie przykładałem zbytnio do przygotowania powierzchni. Chodzi o to, że auto ma robić e, fajne wrażenie podczas jazdy bokiem, w ogóle w ruchu, a nie stojąc i zgarniając jakieś nagrody, także na pewno znajdziemy jakieś niedoskonałości na kołach, ale to, to nie jest ważne naprawdę przy tych kołach. E, podczas latania bokiem mogą na pewno ucierpieć. Co chciałem dodać? E, jak podeschnie sobie lakier e, bezbarwny i ogólnie to wszystko, jak sobie podeschnie, pojedziemy z, z tymi kołami i oponami, założymy sobie kółka. Oczywiście jak wideo się podobało, łapa w górę. Zachęcam też do subskrybowania kanału. No i mega jaram się efektem. Fajnie to wyszło, bo wygląda jak taki efekt chromu. Z metra nie widać niedoskonałości, także a przy upierdzielaniu bokiem na pewno nikt nie będzie się na to jakoś przyglądał zbytnio. Także czekamy, aż to wyschnie i jedziemy na wulkanizację. A tymczasem do następnego.